Na żywo. Muszę się ustawić trochę lepiej. I tak, i się okaże, co tutaj będzie dzisiaj mówione. Chciałem się odnieść do pewnej kwestii, ale tak, najpierw to poczekam, aż wyjdzie powiadomienie, żeby miał pewność, że tutaj po prostu nadaję na żywo i przejdę do tematu. O, szybko wyszło. <laughs> Jest powiadomienie, ale zaraz pewnie tutaj dołączycie. Będę chciał dzisiaj się wypowiedzieć w temacie, bo powiem wam, temat jest cześć Uri, tak tutaj zatytułowałem tą dzisiejszą transmisję na żywo, czasem język mnie świerzbi. Co się kryje pod tym pojęciem? To się kryje to, że czasem chcę coś powiedzieć i chcę coś powiedzieć po prostu za dużo. S W O Damian. I czasami po prostu, no, powiem wam, nie da się pewnych rzeczy gdzieś tam tak jakoś skomentować bez, jakby to ująć, bez nawet jakiegoś podtekstu czy czegoś takiego. Vlog jakiś pojawił się na kanale rodzinnym, no, bardzo gdzieś tam poszybował, poszybował w górę, dużo wyświetleń, mnóstwo, jakiś rekord padł w ogóle w ciągu dwudziestu czterech godzin. I, i tam był taki vlog, gdzie spacerowałem po Krakowie, gdzie po prostu pokazywałem okolice, opowiadałem jakieś historie związane z tymi miejscami, które, które po prostu tam były. Jednym z miejsc była kamienica. Kamienica, w której mieszkałem. Kamienica przy ulicy Świętej Gertrudy dwanaście. Nawet mogę podać numer mieszkania dwadzieścia cztery na czwartym piętrze. To już jest nieistotne teraz, w tym momencie, jaki to jest adres, bo ani tam nie mieszkam, ani nikt tam nie mieszka. Ten budynek został przerobiony po prostu na hotel. I zatytułowałem tego vloga, że przyjechał z Tel Awiwu i przejął kamienicę. Jakoś tak, no. Jak ktoś chce, to po prostu sobie wejdzie na kanał ten drugi i weźmie i może obejrzeć tego vloga. Hmm, czy tematem przewodnim było akurat to? No ogólnie był spacer po Krakowie i opowiadanie takich historii, które gdzieś tam mi się przypominały, e, kręcąc ten film. Ten film był bardzo taki przypadkowy, bo ja myślałem wtedy, że będę nagrywał po prostu o jakichś odczuciach e, związanych z mieszkaniem w Polsce, a ten vlog się przeistoczył w ogóle w coś innego, ponieważ um, zacząłem od zwiedzania tych wszystkich miejsc, które gdzieś tam wcześniej jakoś nie nagrywałem. To nie było takie oczywiste e, te miejsca, w których e, zawsze gdzieś tam bywałem. Okej, to było w rejonach e, Starego Miasta i tak dalej, e, ale tam też mieszkałem przez większość, no może nie większość swojego życia, to jest za dużo powiedziane. Mieszkałem tam od czwarte, od czwartego, dobrze mówię, od czwartego roku życia do, do ósmej klasy podstawówki, czyli tam, nie wiem, ja miałem wtedy czternaście lat. W ósmej szkole, Klaś, klasie szkoły podstawowej przeprowadziliśmy się tam, gdzie teraz jeżdżę, gdzie odwiedzam moich rodziców, w inną część Krakowa, a tam po prostu na, w okolicach Starego Miasta mieszkaliśmy, mieszkaliśmy przez chyba dziesięć lat. I opowiedziałem, że właśnie ta kamienica została przejęta, że ludzie zostali doprowadzeni do tego, żeby po prostu nie opłacało im się tam mieszkać. Wtedy były takie wysokie czynsze, zostały tam nałożone na tych ludzi, którzy mieli płacić. Jak na tamte czasy, no to to było w granicach, nie wiem, tysiąca pięciuset złotych, czyli, czyli gdzieś tam, nie wiem, taka mm, e, średnia krajowa to była wtedy w tych czasach gdzieś osiemset, czyli możecie sobie wyobrazić, jaki to jest, jakiego to jest rodzaju dysproporcja, jak na tamte czasy, czyli to jest tak, jakby teraz ktoś nałożył na przykład pięć tysięcy złotych czynszu wam. No, e, nikt normalnie nie byłby w stanie tego po prostu e, płacić, tak? Plus opłaty, plus e, wiadomo, koszty życia, jakie są związane, ale e, no i tak to wtedy wyglądało i ci ludzie zostali po prostu e, no, zmuszeni do tego, żeby po prostu opuścić te lokale. Myśmy akurat wtedy już nie mieszkali tam w tej kamienicy, już nie mieszkaliśmy, bo ja tak nie, nie pociągam tej historii jakoś za długo na tym vlogu, ale my, jak już to się zaczęło dziać i ten, po prostu mieszkanie było, bo było, ale no po prostu tam nie mieszkaliśmy, tylko była kwestia tego, że te czynsze i ten, no i trzeba było po prostu oddać klucze, tak? Oddać klucze, żeby, no albo płacić czynsz, nie? E, nie tam nie chcę się jakoś zagłębiać w szczegóły i tak dalej, no to są gdzieś też takie jakieś tam prywatne może, ale, ale w każdym razie o, do czego zmierzam, że e, mienie, ono było przejęte przez kogoś, przez jakąś konkretną osobę. Ta osoba była z konkretnego imienia i z konkretnego nazwiska. I teraz e, takich przejęć, czy to kamienic, czy jakichś innych nieruchomości, tego wszystkiego było i dalej jest dużo. Ja wiem, patrzyłem, odpowiadałem na komentarze, pojawiały się różne komentarze pod tym vlogiem i ja odsyłałem niektórych właśnie tutaj na ten kanał, bo tam nie chcę się wypowiadać w kwestiach politycznych na tamtym kanale, ale na tym właśnie się wypowiadam, ten kanał taki jest, polityczny, więc tutaj chciałem gdzieś pociągnąć ten temat i powiedzieć parę słów właśnie związanych z tym, jak to wszystko wygląda, bo niektórzy pisali, że dobrze, że to Kościół na przykład nie, yy, albo tam, albo mówiłem o Kościele tam też, że Kościół ma takie wielkie hektary działek, które idą dookoła plant i to jest całe kościoła i ktoś tam napisał, no dobrze, że to jest kościoła, bo e, tak to to by e, tam powstały Biedronki i Lidle. E, z jednej strony, no może by powstały, nie wiem, hmm, czy by powstały, czy nie, ale z drugiej strony Kościół, no to też umówmy się, że ma bardzo duże gdzieś tam jakby to ująć, roszczenia. I też bardzo dużo właśnie Kościół katolicki posiada różnych nieruchomości. I tam ktoś zliczał te wszystkie same, same nieruchomości i tereny, jakie Kościół katolicki ma na przykład w, w Krakowie, to to jest obszar większy niż Watykan, ileś tam razy, tak? Także, um, także to jest, to są naprawdę bardzo duże nieruchomości, bardzo dużo tego Kościół ma. I też jest wiele takich, o tym media też nie chcą pisać, gdzieś tam jakieś medio takie pisało dawno temu, jak się tym jeszcze interesowałem, no to pisały jakieś takie, mm, takie mniej znane media, raczej bardziej takie niezależne i tam były właśnie wiadomości tego typu odnośnie jak Kościół na przykład przejmuje nieruchomości za bezcen, że na przykład coś tam jest wykupione po prostu po zaniżonej wartości. I do tego też się chciałem odnieść, bo o tym nie będę dyskutował po prostu na, na kanale rodzinnym, tak? Więc mówię o tym tutaj, więc Kościół katolicki to, jak ja zawsze powtarzam, to, powtarzam, to też jest swojego rodzaju układ, to jest swojego rodzaju mafia też taka, która, ja wiem jak to brzmi, ale to nie ma nic wspólnego z wiarą, bo Kościół katolicki nie ma, mało ma wspólnego z wiarą, można tak powiedzieć i, i już to kiedyś komentowałem, robiłem kiedyś żywca w tym temacie i nie będę do tego gdzieś tam wracał, chyba że będę, posypią się tu znowu takie komentarze ludzi, którzy tego nie rozumieją, no to wtedy, wtedy będę zobowiązany znowu powtórzyć to, co kiedyś już powiedziałem parę miesięcy temu. Ale generalnie Kościół ma mało wspólnego z wiarą i bardziej raczej wszystko z biznesem, tak? I o tym też trzeba byłoby powiedzieć tutaj i nawiązać. Natomiast te mienia wszystkie, które są przejmowane, ci właściciele, którzy nagle mm, znajdują się i przyjeżdżają i obwieszczają i pokazują jakiś dokument wątpliwej jakości czy wątpliwej, e, wątpliwej prawdy dokument, że to, to mienie było ich, bo coś tam kiedyś ten. Em, mają na to, wiecie, jakieś różne swoje takie ten em, dowody, które niekoniecznie muszą być prawdziwymi dowodami. A może nawet jak są prawdziwe, to czy to już jest też mm, właściwe, żeby się o to e, dopominać gdzieś tam po utracie tego przez, nie wiem, drugą światową czy jakieś inne wydarzenia. A świat się zmienia, tak? I nie wiem, no Lwów już nie jest na przykład polski, tak? Więc czy mielibyśmy my się upominać na przykład o jakieś nieruchomości na Lwo-, na, we Lwowie? E, no nie wiem, można by tutaj podyskutować, tak? Jeżeli ktoś chce tymi kategoriami to rozpatrywać. E, e, więc Ja powiem tak, to, że ja użyłem tego w tytule, że z Tel Awiwu, ten tytuł był troszkę wymowny. To, jaką miniaturkę tam zrobiłem, no to zrobiłem z flagą, z flagą tego kraju, gdzie jest Tel Awiw i tyle, bo był to taki trochę mój upust, trochę emocji też tego, bo to jest coś, z czym ja się wysoce nie zgadzam. To jest coś, czego ja nie popieram. To jest coś, z czym ciężko jest przejść do myślenia, do porządku po prostu dziennego, że nagle pojawiają się jacyś tacy wątpliwej jakości właściciele czegoś i, i nagle mają jakieś żądania i ma, nagle mają jakieś roszczenia. I te roszczenia mają być realizowane. I ustawa, która została podpisana w U S A, że w każdej chwili my mamy spłacić ten jeden wybrany naród. I czy my mamy faktycznie spłacać, czy my mamy jakieś zobowiązania wobec kogoś, wobec jakiegokolwiek narodu? Tu zadaję pytanie. Moja odpowiedź jest, że nie mamy żadnych zobowiązań. My nic nikomu nie musimy. Ale to jest moje myślenie. Oczywiście pojawiały się tam komentarze też, no, że no co, znalazł się właściciel, to się znalazł, to, to, to widocznie jest jego, to mu się należało. Naprawdę? <laughs> I ten, my mieliśmy jasną sytuację mieszkaniową, bo już mieszkaliśmy w domu, ale tam byli jeszcze ludzie, którzy nie mieli się gdzie podziać i dla nich płacenie tych czynszy, no po prostu było, byli niewypłacalni ci ludzie. I oni, ci ludzie, którzy tam mieszkali w tej kamienicy, e, oni po prostu nie płacili tego, bo nie byli w stanie. No i byli później eksmitowani. To są dramaty ludzkie, bo byli później eksmitowani, bo oni musieli zdać klucze, bo po prostu nie było ich stać na opłacenie czynszu. To tak jak mówię, ten czynsz był zawyżony tam iluśkrotnie, po prostu nikt nie, nikt nie był w stanie tego płacić. To jest tak jak mówię, tak jakby teraz komuś dać, nie wiem, pięć tysięcy czynszu, czy więcej, czy sześć tysięcy złotych, no to kto taki czynsz będzie płacił? To są jakieś już nieruchomości, no nie wiem, trzy pokoje w Warszawie, <laughs> może, nie wiem, za tyle. E, także, mm, e, także no tak to jest i, w, i ci ludzie nie mieli tego szczęścia, musieli się stamtąd wyprowadzić, bo zadłużenie rosło i dostali ultimatum, albo, albo, spłac, albo płacicie czynsz, spłacacie długi, no albo po prostu my wam to umarzamy i wy się stąd wyprowadzacie. No i taki, takie było założenie właściciela kamienicy. To jest tylko jedna kamienica, przy której ja kiedyś mieszkałem. A ile takich jest? To jest setki tego. Tylko o tym tak zwane media, wolne media, yy, T V N i inne, Polsaty i T V P jakoś o tym ochoczo nie mówią. Jakoś o tym ochoczo nie, nie nagłaśniają tego rodzaju mm, spraw, tego rodzaju e, gdzieś tam dramatów, jakie po prostu ludzie mm, przechodzą, tak? I, i o tym po prostu, no to po co mówić, tak? To jest temat niewygodny. E, takie rzeczy są przemilczane. Ja powiem inaczej, że takie rzeczy są ukrywane, żeby czasami to nie ujrzało światła dziennego, żeby ludzie nie wiedzieli, że takie rzeczy się dzieją. Przez to o tym nie mówią po prostu, tak? W mediach, bo takie mamy media. Media są po prostu zależne, bo są zależne od jakiegoś kraju. W tym wypadku to jak T V N jest zależny od U S A i od Izraela na przykład. Właśnie od tego kraju z Tel Awiwu. I dlatego, no dlaczego mieliby, jak to się mówi, robić we własne gniazdo? No nie będą tego robili, więc jeżeli kto, coś się komuś należy, teoretycznie, według ich mniemania, no to przecież nie będą o tym mówili i, i nagłaśniali, że, że takie rzeczy się dzieją i że te majątki są po prostu odbierane. O tym nie wolno mówić. E, najlepiej, żeby to po cichu było tak, że Polska e, spłaciła jakieś zobowiązania, okej, bo nie dało się e, oddać kamienic, nie dało się oddać nieruchomości, to że Polska, firmy czy jakieś inne dobra narodowe, na których można czerpać zyski. I wtedy te firmy nie będą polskie, nie będą z polskim kapitałem, tylko będą po prostu z kapitałem zagranicznym. Już się tak właściwie dzieje. Już się tak właściwie dzieje. Wodociągi już są od dawna izraelskie. <laughs> Wodociągi, już nie mamy polskiej wody, tak? Lasy chcieli państwowe oddać. Ja już nie wiem, czy te lasy państwowe są jeszcze polskie, czy nie. Czy nie. Kto to sprawdzi? Kto tym jest w ogóle zainteresowany? Ja nie wiem, jak takie rzeczy sprawdzić nawet, co w Google mi powie. Um, musiałby, musiałby to ktoś, jakiś dziennikarz, który ten, żeby się zainteresował takie, takimi wydarzeniami, co jest jeszcze polskie, a co nie jest polskie, żeby może jakaś telewizja mm, zrobiła taki program, taki reportaż. Byłoby fajnie coś takiego obejrzeć, zobaczyć, jak to jest. Nikt nie, się nie interesuje Ursusem. Co się stało z tym Ursusem, który został za jakieś nędzne siedemdziesiąt pięć milionów złotych sprzedany? Cicho sza, nie wiadomo, co się stało, co tam się dzieje, co tam, e, co tam teraz ten, czy to jest zaorane, czy nie jest zaorane, czy co jest z Ursusem. A to tylko jedna firma, a gdzie jakieś inne. Ehm, Także tak to jest. Ostatnio taki udostępniałem gdzieś na Facebooku, a kto mnie ma, to mnie ma na Facebooku. Um, filmik taki krótki o tym, jak dużo rzeczy jest na przykład niemieckich w Polsce, tak? I że ktoś idzie do niemieckiego Lidla, do niemieckiego Kauflanda i tak dalej, i później, e, później jeszcze jakieś inne niemieckie firmy, które w to w całe, w cały polski byt są zaangażowane. Już teraz tego nie pamiętam dokładnie, co tam jeszcze było, ale w każdym bądź razie, że niemieckie firmy, e, jest ich po prostu bardzo dużo, tak? Więc ten kapitał no nie, nie zostaje w Polsce, tylko wszystkie pieniądze są wysyłane za granicę. W tym wypadku na przykład do Niemiec czy do jakichś innych krajów, które, mm, które już po prostu przejęły Polskę. A ludzie się po prostu cieszą i ten mm, usa, uszami klaskają, że są, nie wiem, tam jakieś świecące kurczaki napromieniowane w Lidlu skrzydełka po trzy złote czy ten. No i piękna promocja i no i idą, tak, i biegną, nie? A później naświetlania i, i, i radioterapię. Także mm, mm, herbatka na stres widziała Wiola. Tak, herbatka na stres była super. Taki filmik też <laughs> udostępniałem. W ogóle to piję sobie taką herbatę, to zrobiłem sobie, ale, ale robiłem taką fusiastą, więc to nie jest tak ta, którą ktoś robił z torebki wtedy. <laughs> I, i na stres robił, to był taki zabawny film. No, także tak to jest i te wszystkie rzeczy, mienia, które są przejmowane przez, przez obcych, przez obcy kapitał, przez e, właśnie takich ludzi z Tel Awiwu na przykład. A dlaczego nie? Ja myślę, że ludzie z tego kraju mają gdzieś największe roszczenia i najwięcej są gdzieś tam pretensjonalni. I oni potrafią być do, tej, do tego stopnia bezczelni i mówić, że im się coś należy, a jak powiecie, że im się nie należy, to będziecie po prostu najgorszymi. Będziecie anty, powiedzmy, semitami na przykład. Anty będziecie. No bo wy nie możecie się tak wypowiedzieć. Oglądałem jakiś fragment yy, programu yy, tego u Gozdyry i tam był Mentzen i jemu przypominali tam jego jakąś tam wypowiedź właśnie na temat tego narodu sprzed paru lat. Yy, I tam się zebrało całe to towarzystwo tych ludzi z Tel Awiwu. Oni mówili po polsku, ale ten, ale nieważne. A i, i, i jak wszyscy skoczyli wtedy na Mentzena, sama Gozdyra, widać po prostu, kto też jest, kto, kto kim jest, kto jaki interes reprezentuje. Czyli nie liczył się w ogóle um, polski interes narodowy. Ci ludzie mają to po prostu daleko gdzieś. Ich to w ogóle nie interesuje. Liczy się właśnie interes tego narodu, na przykład z Tel Awiwu, czy interes jakiegoś innego narodu, czy e, interes ludzi z Tel Awiwu mieszkających w U S A, bo jest ich tam po prostu też bardzo dużo. A to jest też wiadomo, dlaczego na przykład U S A tak wspiera Izrael.
E, no bo mają swoje, swoich ludzi w U S A też. Mm, dlatego mm, takie to jest wszystko, powiem wam, moim zdaniem e, to jest żenujące, tak? Tak zwany żenujący żart prowadzącego, można by to ująć. No i te przejmowanie takich mieni, e, takich nieruchomości, takich różnych e, rzeczy, firm, e, spółek Skarbu Państwa i tak dalej, to wszystko cały czas trwa. To trwa po cichu, bo, bo to nie może być rozgłośnione. Bo raz, że mediom nie zależy, żeby robić rozgłos, dwa, że media same, same gdzieś bym powiedział, że no, są w to zamieszane. Można tak to użyć takiego określenia. Może nie bezpośrednio, ale pośrednio. Pośrednio na pewno tak, bo nie mówienie o czymś, to specjalnie nie mówienie, nie z niewiedzy. Bo jeżeli my, zwykli ludzie, widzimy i obserwujemy, co się dzieje i, i widzimy, jak jest. I dzisiaj widzę na Facebooku był protest w Grecji. Słyszeliście coś o proteście w Grecji, w mediach? Możecie dać znać. Czy pokazywali, jak tam rzucali do policjantów jakimiś tam e, przedmiotami ludzie, w, w, chyba w Atenach, nie wiem, tak mi się wydaje, no w każdym razie w Grecji. Mm, I, i są przemilczane pewne fakty, bo po prostu fakty są niewygodne, bo gdyby ludzie widzieli, że jest protest w Grecji, no to może by ich to skłoniło do protestu w Polsce. Jakież to jest proste i oczywiste. Mm, więc media specjalnie nie mówią o różnych rzeczach. Tak samo jak nie mówią o proteście w Grecji, czy o protestach w Rumunii, yy, które były yy, w związku z, z Georgescu, czy jak, yy, czy nie komentują gdzieś tam yy, właśnie na przykład jego jakoś, jakiegoś zatrzymania, albo jak już komentują, to komentują powielając to, co mówią tutaj media rumuńskojęzyczne, czyli nazywają go po prostu od najgorszych i, i cały czas sieją tą tak zwaną kłamliwą atmosferę, propagandę. No tak jest, no bo ten i ludzie później słuchają tego, przybierają sobie do głowy i tak jak byłem pytany przez Wojtka, jak dzwoniłem do N P T V, no zapytaj się Rumunów, co oni o tym sądzą. No jak przyszedłem do pracy i co sądzą Rumuni? No sądzą, no sądzą to, co usłyszeli w telewizji, no. To, to co usłyszeli w telewizji, no. E, to wtedy ręce po prostu opadają. Ręce opadają. To no ja się z tym nie zgadzam, nie? I później, jak ja jestem na nie, na różne rzeczy, byłem przeciwko zamykaniu w domu, jestem na przykład za Georgescu, a nie przeciw. Byłem przeciwko eksperymentowi, żeby nie robić eksperymentu na sobie. I jak takie rzeczy i to wszystko się kumuluje, to wszyscy myślą, że jestem odmieńcem, że jestem wariatem nagle. No bo ja jestem przeciwko wszystkiemu właściwie, tak? Tak to wychodzi. No a A okazuje się, że po prostu to nie na tym rzecz polega. Rzecz polega na tym, żeby samemu myśleć, żeby samemu logicznie po prostu pomyśleć, wyciągać jakieś wnioski i próbować zrobić tak, żeby wam było dobrze. Wam było przede wszystkim dobrze, żebyście mm, zrobili to, co macie zrobić zgodnie z własnym sumieniem, a nie to, co kto wam powie. Co powie piękna pani, e, tak, jestem szurem, dokładnie. E, co wam powie piękna pani w telewizji, czy piękny pan dziennikarz, tak? Albo ekspert, który tam, słowo ekspert moje ulubione po prostu takie, tak? E, który przyjdzie i będzie mówił i opowiadał swoje dyrdy małe. E, oczywiście będzie miał piękny tytuł naukowy, bo piękny tytuł naukowy i ten, i wszystkie mm, tytuły naukowe będą przemawiały za takim ekspertem, z tym, że te wszystkie prawdy nieraz, nie, nie może nie wszystkie, ale część prawd naukowych, jakie są, no to są po prostu pisane na zlecenie, <laughs> na zlecenie jakiś firm, tak? Firm, które po prostu potrzebują takiej ekspertyzy. I to jest takie proste i aż proste, tak? Ten. Także tak to jest. Będę chciał zrobić jakiś żywiec o zdrowiu. Może w środę faktycznie, bo jest temat, który chciałem poruszyć na temat nowotworów, raka. Chciałem trochę po tym porozmawiać, trochę rozwinąć ten temat jeszcze, bo jest dużo kwestii, które chciałem omówić w tym, w tym temacie. Ale wracając do, do tematu tego bieżącego, dzisiejszego, no to po prostu nie jest dobrze. Z racji tego, że raz, że nie mówi się o tym, jest to temat tabu, czyli to przejmowanie tych nieruchomości, przejmowanie jakichś firm, przejmowanie kapitału, który jest polski. I o tym po prostu się nie mówi, a, a dwa, że e, coraz więcej tego się dzieje, tak? Coraz więcej. No. Tylko że przyjdzie kiedyś taki moment, przyjdzie kiedyś taki dzień, że, że już nic nie zostanie polskie, tak? Że już nic nie zostanie i co wtedy? E, I co wtedy będzie, tak? E, to już każdy niech sobie odpowie na to pytanie. Ostatni gasi światło, jak to się mówi. Tyle. Chciałem to wyjaśnić, bo tak jak mówię na vlogu rodzinnym, no nie będę o takich kwestiach dyskutował. Trochę mnie język świerzbił, jak to mogę określić, że jak, jak poruszyłem temat tej kamienicy i, i ten, po prostu tak nagrałem, bo tak czułem, że tak muszę nagrać. Jeżeli ktoś chciał sobie wyciągnąć jakieś, jakieś, jakby to powiedzieć, domysły, no to mógł sobie wyciągać właśnie takie, o których mówię tu i teraz, na tym kanale, bo tamten kanał nie jest od tego, żebym tak się wypowiadał. Ten jest właśnie taki, żebym tutaj mówił w tych tematach. Tam po prostu powiedziałem Bo już nie wiedziałem, jak się uszczypnąć w język, jak to się mówi, jak się ugryźć w język, żeby nie powiedzieć, że akurat z Tel Awiwu ktoś przyjechał. No bo tak to się kojarzy, bo tak to jest, bo tylko ta narodowość ma takie roszczenia i sięga po prostu po swoje albo nie po swoje. Po prostu chce czegoś i to ma im być dane, bo to ma być ich. I tak to jest, także ja się z tym oczywiście nie zgadzam, nie podoba mi się to i chciałem o tym podyskutować i ten, tamten film się niesie, widzę w otchłaniach YouTube'a, niech się niesie, niech ten, on jest bardziej <laughs> vlogiem normalnym takim, nic tam nie ma politycznego, ale, no ale gdzieś ten wątek taki, no trochę się tam wplótł, wplótł w to, bo tak to po prostu określiłem, bo nie wiedziałem, jak to inaczej określić, nawet na vlogu rodzinnym, gdzie nie chcę tam polityki, nie chcę tym komentarzy politycznych, żeby też tam się jakieś pojawiały. No ale po prostu nie wiedziałem, jak mam to powiedzieć. No, że kto przyje-, przyjechał i wziął kamienicę? No kto wziął, kto? Polak by wziął kamienicę? No to nie mógł być Polak. To musiał być ktoś inny. E, a, a kto mógł być inny? Mm, także no tak to jest. E, jedyna szansa dla Polski to Grzegorz Braun, pisze Anton. Wiecie, że popieram Grzegorza Brauna. Będziemy robić żywca jeszcze pewnie nie jeden na jego temat. Jeszcze do wyborów jest trochę czasu. Zobaczymy, jak to będzie. E, I ten. Mm, tyle właściwie. Miłego wieczoru Wam życzę. Zapraszam na e, kolejne transmisje na żywo, na filmy na drugim kanale. Będzie ich trochę w najbliższym czasie. Regularnie, jak zawsze. Trzymajcie się, miłego wieczoru, wszystkiego dobrego. No i co? Ducha nie gasić, nerw pielęgnować i e, niech każdy po prostu walczy o swoje. Nie dajcie sobie zabrać tego, co macie. Tyle z mojej strony. Pa, pa.